Treningi myślę bardzo fajnie. Ogarnęliśmy trasę, ogarnęliśmy samochód, wystroiliśmy trochę lepiej ALS. Teraz się dogadujemy. No i nie jest to jeszcze przejazd na 100 punktów, ale naprawdę myślę, że będzie zacnie, nie? Więc zobaczymy później, jak wyjdzie. Spaliliśmy ile? 4 komplety opon, bo wolno opony schodzą na Toruniu i też trochę się w kolejkach stoi, ale nie tak długo, jak myśleliśmy. Więc bardzo pozytywnie. Jestem bardzo dumny z pary treningowej z Kane'em Pisani. Naprawdę bardzo fajnie poszło, całą trasę siedziałem mu na drzwiach i sam mi mówił potem, że słyszał tylko rapa pa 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 pa. <laughs> Więc bardzo jestem zadowolony. Jesteśmy przed kwalifikacjami, mamy zamiar pojechać je mocno, grubo. Mam nadzieję, że byliście na miejscu, żeby to zobaczyć, a jak nie, to sprawdźcie teraz.
Przejechaliśmy parę z Kamilem Zarzyckim. Uważam, że bardzo wyrównana była ta para. Super mi się za nim jechało, bo super zrobił lead runa. Dzięki czemu pozwolił mi na to, żebym bardzo blisko do niego dojechał. No i podobno, z tego co wiem, to ten chase run właśnie, który miałem za nim, spowodował, że przeszedłem. Ja w swoim leadzie popełniłem błąd, w którym nie wiem dlaczego, muszę też sobie przeanalizować na spokojnie, ale ustawiłem się do zony dwoma kołami i byłem przed zoną, a nie w zonie. Dlatego mam trochę niższe punkty, natomiast mamy wciąż te 75,5 albo 76,5, nie pamiętam dokładnie. I jutro jedziemy w top 32, myślę, że nie z najniższym wynikiem, więc będzie całkiem spoko. Podobnie w sumie jak na Koszalinie, więc trzymajmy tą pasę dalej i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja jestem mega zadowolony, samochód sprawuje się świetnie, trasę znam już z zimowych igrzysk DTS, więc tylko wczuć się trzeba było w samochód z trakcją. Samochód mega się sprawdza, przestroiliśmy z Turbo Familią ALS, zachowuje się tak, jak dokładnie tego bym chciał. No i co no, mam nadzieję, że mnie słychać, bo muzyka z tyłu jest taka, że imprezujemy dosłownie. Natomiast jutro jedziemy top 32, jedziemy o finał, bo to jest finał Drift Open w tym roku i mam nadzieję, że uda nam się jeszcze pokazać z tej dobrej strony. A dalej będę starał się pokazywać wam mega przejazdy, bo myślę, że o to w tym wszystkim chodzi dokładnie.
Trzymamy kciuki.
Na felgę. No i dwa razy już ta Toyota Supra MK4 się udaje do w celu naprawy.
Jak jest? Pełnym zdaniem. <laughs>
Ale wiesz, że ja nie umiem pełnego zdania, ale wypowiem się, jest zajebiście.
Oj, oj, no mamy ten start w czasie trochę taki, bym powiedział.
Wiem, miało być bez przeklinania, ale sorry, tak się nie da.
To było jedyne przesłuchanie.
Skończyliśmy właśnie nasze zawody w Toruniu na finale Drift Open na miejscu nie wiem którym, ale w top 16. Po raz kolejny, słuchajcie, trzecia runda jechaliśmy z Blanką. No niestety pojedynek był wyrównany, bo Chase'a mieliśmy remis. Parę punktów w Lidranie u Blanki zadecydowało, że ona przeszła dalej. Dosłownie kilka punktów, bo byłem zapytać u sędziów. Szkoda, chciałem więcej dzisiaj pojeździć, ale uważam, że i tak pokazaliśmy bardzo fajne przejazdy. Zdobyliśmy paru nowych fanów, co jest dla mnie też bardzo miłe i bardzo budujące, więc dziękuję wszystkim za wsparcie. A teraz idziemy kibicować naszym znajomym, którzy również startują. Dominik Kur dostał się do top 8, więc będziemy mu mocno kibicować.
Przełożył się Dominik Kur.
A my co, pakujemy się i szykujemy furę na kolejny sezon, a już w listopadzie, w okolicach 22 możecie spotkać nas na DTS-ie. Wszystkie 5 rund zimowych będziemy jechać. No i tam pokleimy dobre, soczyste pary w soczystych pociągach samochodów, dlatego polecam, żeście wpadli do Torunia. Nie będzie raczej relacji, chociaż mogę się z tym mylić, ale wpadnijcie zobaczyć naprawdę to, co się dzieje na DTS-ie. To jest prawdziwy drifting. I dziękuję wam bardzo za wsparcie. I tak jesteśmy z siebie zadowoleni. Trzymajcie się. Piątka.